Dzień dobry wszystkim. Prezentujemy Państwu ciągnik hybrydowy AGRORAY wyposażony w silnik diesla dwanaście koni z wymiennym cylindrem. Ciągnik prezentuje się dokładnie tak. Silnik, który w nim pracuje, to W M sto osiemdziesiąt osiem o mocy dwunastu koni i pojemności czterystu pięćdziesięciu sześciu centymetrów sześciennych. Jednocylindrowy, wysokoprężny silnik. Podłączony na trzy paski klinowe. Maksymalnie zwiększony uciąg. Bez problemu możemy ciągnąć przyczepę z wagą powyżej pół tony. Na zamówienie klienta wyposażyliśmy ciągnik także w światło robocze. Jest to światło L E D. Możemy wyposażyć, y, ciągnik w dowolne światło, jeżeli Państwo sobie tego zażyczycie. Konstrukcja jest, y, już do zmiany przez klienta. Inne modyfikacje także są możliwe. Jesteśmy otwarci na propozycje. Uruchomimy sobie teraz ten ciągnik. Zobaczycie Państwo, jak on pracuje. Zawór dekompresji. Zapraszamy Państwa do zakupów w naszym sklepie pod adresem sklep AGRORAY, gdzie możecie Państwo wybrać i skonfigurować własny ciągnik.